Nie wiemy czemu, ale wszyscy robią sobie zdjęcia przy tym domu. Beka będzie, jak za jakiś czas się dowiemy, że to jakiś mega sławny dom, a my tylko eh, nic nie kumamy. No ale na wszelki wypadek też robimy filmik tego domu. Wszyscy sobie robią zdjęcia. Normalnie ludzie, nie wiem, pozują. <laughs> Dobra. Mamy. No więc tu, tu się zaczyna nasza nowa część przygody.
Jest.
Jedziemy na Fifi, czy Pipi, sorry. I Krystian za chwilę znajdzie nam bilet i lecimy speedboatem za godzinę. Także tak wygląda desk, check-in, speedboat. Trzeba się wpisać na listę, że się przyszło. No i za dziesięć minut odpływamy. E, nie, sorry, pięćdziesiąt. Udajemy się do naszej łodzi. Ponoć się płynie godzinkę. Zobaczymy. Krystian, are you ready?
Siemano, no. Jestem gotowy.
Na tą uh, przygodę
Będziemy sobie płynąć speedboatem. Także wiatr we włosach.
boatem.
Boatem.
<laughs> No, zajawa. Okej. To nasza bryka. Cicika na Fifi zobaczyliśmy pierwszego miłego, co nie chciał nas gryźć i się z nami bić. I walczyć o swoje <laughs> przetrwanie. Ty uważaj. Z tym gdrapaniem. Ciciku. O, teraz ona by się chciała umyć, ale nie może. <laughs> Nie wchodził to. Ej, jesteśmy na Fifi. Pipi.
To jest Cat in Thailand, polecam.
No, więc co, jesteśmy już na Fifi. Boże, tak w nas wiało, ale to było akurat przyjemne. Krystian się cieszył, bo strasznie jest wilgotno i, i gorąco. Ale klimat wyspy, no bajka. Dotarliśmy na wyspę Pipi, bądź Fifi, nie wiemy do końca jak to się mówi, ale chyba Pipi. I Krystian? Jest odpływ, więc jest taki gnój trochę. Ale jest na tej wyspie dużo kotów i nam się to podoba i te koty są miłe i nie chcą nas drapać, tylko sobie śpią i najwyżej ten. Ej, patrz Krystian, tam się ludzie kąpią, chodźmy tam zobaczyć. No, więc taka, takie żyćko jest kurczę super
Jest super. Mamy tutaj, szliśmy tutaj dwie minuty na tą plażę.
od naszego resortu.
Także
Ach, żyć nie umierać. Dobra, już się przebrałam. Krystian nie, <laughs> ale on się wymył, a ja nie. <laughs> Się nie chciał. Ej, jesteśmy już. Patrzcie, co się tam dzieje. Hello. Wyspa. Beach life. Wyspa style. Ale zarąbiście. Jutro to przyjdę się opalać. Jutro ma być ładnie. Bo dzisiaj takie trochę jeszcze zachmurzenie. Ach, super. O Jezu, dobra, idziemy. Zmierzamy, bo chyba przy ty, przez to, że jest odpływ, nie się tak bardzo cofnęło to woda. I teraz, żeby się pokąpać, trzeba iść tam aż tak daleko, bo jak widzę, na, patrzę na ludzi, czekajcie, przybliżę wam, to mimo, że są tak w głąb, to patrzcie, po kolana wszyscy, po dupę, po tyłek. No, my cały czas nie w wodzie, więc no, trzeba to zmienić szybko. No, koty w Tajlandii są trochę takie zmutowane genetycznie. Czytałyśmy, czytaliśmy o tym z Krystianem. Ej, patrz, ten kot tam sika. <laughs> Że weź pokaż ogon, odsłoń rękę. Zobaczcie, jakie mają ogony.
jest takie zdeformowane.
I my na początku myśleliśmy, że te koty, no, <laughs> mano, ta się zeszcza...
I to jest samiec, patrz, jakie ma jaja.
Nawet nie zakopała, nie? O, on powącha. Może on zakopie za nią. W każdym razie te ogony, myśmy myśleli na początku, że nie wiem, one mają jakieś obcięte, o co chodzi, a to się okazało, że te koty mają po prostu jakąś wadę genetyczną tutaj. A że ludziom się to podoba, nawet mają jakieś takie coś w stylu, że jak kot ma taki ogon, to przynosi szczęście. Więc jakby oni te, te ogony u tych kotów tak trochę jakby czczą? <laughs> Nie wiem. Wszyscy dobrze, dobry przykuc mają.
Uh, some of them have now.
Jest teraz odpływ.
Don't know, maybe.
Patrzcie, jak ładnie.
Be a good game.
Hi, hi, hi. No to jesteśmy wieczorem na Phi Phi. Dzieje się tutaj. <laughs>
To jarało kiedyś, mój kuzyn to robił, ja tego już nie wiem.
Ja sobie teraz weszłam w głąb oceanu. O, tutaj chodzą jacyś ludzie i coś zbierają. Ciekawe co. I tak wygląda tutaj plaża nocą. Pokazy ognia i impreza, of course. Dzisiaj jedliśmy obiad po drugiej stronie wyspy. No, jestem ciekawa, co nam przyniesie ta wyspa. Jutro chcemy wynająć kajaczki i sobie popłynąć i sobie popływać z rybami. Haha! Także tak, buziaki.
Ej, kumacie, jest przypływ. W ogóle ta plaża to była wczoraj do tamtąd. A teraz, kumacie, nie dość, że jest piękna pogoda i to teraz tak wygląda jak na, na pocztówkach. Masakra. Jesteśmy zajarani na maksa.
Ja jadę, jadę.
Wow.
Nie, nie, no, nie, jak płynę, ale jak to było? Nie, Luiber.
Tam gdzie Leonardo?
Pomyśl sobie, że jesteś rozbity i musisz sam przypłynąć na tą wyspę.
Muszę poradzić, nie?
A my płynęliśmy dopiero na tą tutaj, tą poprzednią. Oglądaliśmy ostatnio o gościu.
Gościu płynął żaglówką na oceanie i wy, wypadł za burtę siedemnaście kilometrów.
I później skoczyłem przez rok, czy półtorej, a później byłem na parkurze u kolegi i też skoczyłem z trzech metrów i, i też z mora, nie? I potem
Nutella z bananami. Dzisiaj mamy ze sobą dzień na kajakach. Trochę nas to zmiotło z planszy. Ja sobie teraz jem tutaj takiego o Thai pancake. Krystian tam siedzi. Spalony, z bólem brzucha, zmęczony. No. Ja to <clears throat> idziemy się spotkać ze znajomymi, których tu poznaliśmy. Bardzo fajni ludzie. Weronika i Łukasz. Nom, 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 nom. Dobra, dzisiaj jedziemy posnorklingować. Boże, patrzcie na tą wodę. Jezus. Prywatnym tym. E, prywatną łódką. Są z nami Weronika i Łukasz. Krystian dba o siebie.
Wujek!
<laughs>
Gdzie płyniesz?
Do Maja Beach! Na Maja!
Słynna plaża z filmu The Beach. Ale wjazd na tą plażę cztery stówy, bo to jest park narodowy, więc my tutaj dzisiaj będziemy sobie e, nurkować. Jesteśmy naszą super łodzią, z naszym kapitanem. Nie wiem, gdzie on jest. <laughs> Gdzieś poszedł. Ja cię, ale przeżycie fajne.
A tak będzie. Patrzcie, jaka woda, jaki kolor.
Snorkeling,
I have masks and all. You have masks and everything?
I have for you free.
Oh.
If you go on the beach, have to pay.
Yeah, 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 we know.
Here, no pay.
Ty, no znowu
A dalej nie wiem właśnie, co to było, co mi dałeś do ręki, po co?
Ha? Jest.
Co to było właśnie?
Ej, to jest...
Bo ja wtedy się zastanawiam chyba...
To, co Justyna ma na tych, to się chyba skolopendra nazywa.
Ale to chodzi śmiesznie.
Ale do czego to jest?
A to jest na
To było na kaszel. Weszliśmy z Krystianem na <clears throat> viewpoint. Przed chwilą tutaj jakaś para się sobie oświadczyła. Będzie zaraz zachód. Ja jestem spocona jak mysz i w dodatku jest mi mega niedobrze. Pięknie. Pipi. Nasz ostatni dzień na wyspie Phuket. Po naszych ekscesach z żołądkiem zdecydowaliśmy się wybrać na ostatniego Pattaya na tą chwilę. I zaraz mamy nadzieję, że uraczy nas super zachód słońca. No naprawdę super to wygląda. A w ogóle najśmieszniejsze jest tutaj, że jest bardzo dużo białych ludzi i wszyscy są z Rosji. <laughs> Serio wszyscy.